Witajcie, z tej strony Mrówki w Trawie. Już na początku ostrzegam, że osoby, które mają arachnofobię, radzę im, żeby pominęli trochę odcinek do danego momentu. Więc przestrzegam trochę, bo będzie tutaj pająk. Oto tutaj możemy zobaczyć w tej chwili kątnika domowego, dużego. Ma on pięć centymetrów. Jak na kątnika jest dość bardzo, ale to bardzo duży. Można go spotkać wszędzie tak naprawdę, gdzie jest człowiek. W garażu, w kuchni, w domu, wszędzie. Oczywiście gdzie jest człowiek, chociaż zdarza się, że można też w takich ogródkach znaleźć. Ale tak, ja znalazłem w kuchni. Dokładnie mam go już trzy dni. Yy, no i postanowiłem, że pokażę wam, jak się hoduje takie kątniki, bo już to robiłem. Nie wiem, dlaczego przestałem. Ale powiem wam tak, czym się odżywiają. No u mnie normalnie to ja mącznikami karmiłem takiego. Wczoraj też właśnie dałem mu pierwszą porcję mącznika i posłuchajcie, zsunął po prostu całego. Całego, naprawdę. Nic nie zostawił, nawet pancerzyk. Więc to jest bardzo duży i niebezpieczny, no oczywiście dla owadów, pająk. Hodowla jest bardzo prosta. Wystarczy tutaj trochę torfu dać. Jakieś ewentualnie miejsce na schowanie się. Tutaj dałem właśnie tą czaszkę od mrówek. Niestety od Lasius niger musiałem ją wziąć, bo trochę dałem tam, jak można było zauważyć, ta czaszka trochę sprawiała, że mrówki, no mimo że to są mrówki, to jakoś nie wchodziły dalej za tą czaszkę. Nie chciały po prostu. Teraz wystarczy, że zabrałem. Jest tam teraz piasek, torf i kamienie. Później pokażę. No i tak tutaj pająk sobie dosłownie może sobie żyć. Nie potrzebuje zbytnio dużej wilgotności. Wystarczy taka domowa. Ogólnie to ten pająk no, w hodowli jest bardzo prosty. Wystarczy mu mały kącik, bo to kątnik domowy. I wystarczy go też karmić często. Nie tak często, bo to w sumie pająk. Ale taki mącznik to naprawdę dobrze, no, ma dużo tłuszczu i to sprawi, że na długo będzie mu starczyć bardzo. Ogólnie to też z mącznikami jest taki problem, że mączniki, no ostrzegam bardzo wszystkich, że to są dość, no, takie na pająki to trochę słaba karmówka. Głównie dlatego, bo taki mącznik w czasie, kiedy taki pająk, no, będzie chciał po prostu sobie normalnie e, zmienić skórkę, E, to wtedy mącznik otóż będzie mógł go po prostu zjeść, bo wtedy po, zdejmie, po zdjęciu skóry, no pająk wtedy się po prostu no, słabnie i w ogóle nie jest no, skory do walki, jest dość strachliwy wtedy i nie może się obronić. I taki mącznik by wtedy mógł zjeść otóż. Więc na pająki nie polecam, ale ja radzę, bo jak pająk nie chce tutaj, kątnik, to po prostu e, trzeba patrzeć, jak on to zje, bo jak tego nie zje, to trzeba natychmiast zabi- zabrać mącznika z powrotem, bo potem by mógł ten mącznik go po prostu zjeść. Więc na tyle o tym pająku. Przejdźmy dalej. U Lasius niger nie ma zbyt dużych zmian. Na arenie jest po prostu par- trochę kamieni, piasek, torf. Można zauważyć pancerzyk mącznika, którego usunę. Czekajcie. Okej. Usunięty. I większe kamienie. Natomiast w gnieździe... Och, powiem krótko. Jest więcej rąk do pracy, czyli... Jak widać, niektóre z tych tutaj poczwarek zostały otworzone. Między innymi można zauważyć pomiędzy tymi poczwarkami malutką, dopiero co urodzoną, przezroczystą mrówkę. Mrówka jest przezroczysta dlatego, bo dopiero się urodziła. Można zobaczyć na tym stosie właśnie, jak jest przezroczysta. Jest dość duża różnica, bo jest jakby delikatnie czarna, e, a tak to jest cała biała. Jest tak dlatego, bo dopiero kolor będzie mieć później. Na razie jest bezbarwna. Bo potem dopiero z czasem będzie się pojawiać ten kolor. Więc to jest, można powiedzieć, malutka mrówka. Taka mrówka przez jakiś czas no nie pracuje, to chyba przez jeden dzień to zajmuje ten okres, a potem jak już barwa wróci, się pojawi, znaczy to pracuje normalnie wtedy, albo przy poczwarkach, albo na zewnątrz. A w drugiej komorze to samo. Mnóstwo larw i poczwarek.
Jeszcze tutaj się nie wykluła żadna, ale na pewno jeszcze dzisiaj lub jutro będzie jeszcze więcej malutkich robotnic. Królowa tutaj ostatnio bardzo lubi tutaj taki kącik, siedzi sobie tutaj. Tu jest dość zacienione, ale jak potem przykrywam w formikarium oczywiście tą gniazdową część, żeby na arenie było jasno, to ona sobie tutaj, jak właśnie otwieram to, niestety, to ona się tam chowa. Można ją zauważyć oczywiście, tylko że trochę słabiej. Ogólnie jestem dumny z moich mrówek, dlatego, bo tutaj skolonizowały, widać tutaj są te, jest ta, tam te dwie małe robotnice urodzone, tutaj są też poczwarki. Normalnie tutaj, tutaj i tu jest królowa i też poczwarki i larwy. Tutaj tak samo skolonizowały. Tam mają taki skład na piasek. Tak samo jak tutaj. Chociaż tutaj właśnie jest to jedno miejsce, w którym nie przebywają kompletnie. Jest tam dość sucho, ale mam nadzieję, że jak to formikarium jest dość słabo skonstruowane, bo powinna być jeszcze tutaj dziurka. Po to, żeby nawadniać całe. A tak to nawadnia tylko głównie tu. Tutaj tak samo. Tutaj początkowo królowa siedziała w te pierwsze dni, ale potem wolała się przenieść tutaj. Ale tutaj oczywiście także są prace. Czasami dość często robotnicy sobie tutaj przesiadują. Teraz akurat nie. A przy wyjściu nic się nie dzieje. Ale postaram się dać tutaj pokarm i pokazać wam później, no, jak zaczną się interesować nim. Więc dobra, daję tutaj miód i trochę białka mącznika. Oczywiście bez głowy. I teraz cięcie i zobaczymy, czy będą jeść. Widzimy się za chwilę. Dobra, minęła tak około godzina i już mrówki zaczęły się interesować tutaj mącznikiem. Mrówki zauważą, że bardzo, ale to bardzo te z gatunku Lasius niger lubią mączniki. Bardziej niż świerszcze, naprawdę. Polecam mączniki.
Miodu nie tknęły. A teraz dla odmiany pójdźmy do Lasius flavus pokazać wam, jak u nich wygląda. Tak wiem. Gdzie jest ich formikarium i co one robią w probówce? Co ich tak mało? No otóż nie było, była dość mało ciekawa sytuacja, a taka, że duża część robotnic po prostu wymarła. A w jaki sposób? Prawdopodobnie przez to, e, niektóre przez miód, przez to, że się potopiły w miodzie. Tak, jeszcze zanim dałem ten miód w, rozwodniony, tutaj jest. Miód rozwodniony jest właśnie dobry dla Lasius flavus, bo się w nim nie topią. Co jest dziwne, bo woda i miód. Larwy się dobrze trzymają i poczwarki, więc dobrze. Robotnic nie jest aż tak dużo jak było, ale będzie dobrze, zaufajcie mi. Już mam nadzieję, że już za dwa miesiące będzie nawet więcej niż ich było. Tak więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Żegnam was, moi widzowie. Pamiętajcie o udostępnieniu tego filmu i jak możecie, to dajcie lajka, bo to naprawdę bardzo motywuje do działania. Napiszcie też w komentarzach, co sądzicie no, ogólnie o kanale i o pomyśle na mrówki. Więc żegnam was, tutaj mrówki w trawie. Ciao!